Hej, z tej strony Agna28, a dziś zobaczymy nową, kolejną grę za darmo ze Steam. Jest to Fishing Planet. <laughs> Zapomniałam nazwy. <laughs> Jest to symulacja wędkowania, bardzo fajna. Ma wiele opcji różnych, typu książka, w której można zobaczyć różne porady i kilka map. Zaczynamy od w sumie pierwszej lokalizacji, ale ja już jestem troszeczkę dalej, bo grałam trochę. Łowienie ryb jest intuicyjne. Naprawdę intuicyjne i jest bardzo dobra gra dla wszystkich wielbicieli połowów ryb, czyli wędkarzy. Dla innych, szczególnie tych, którzy wolą gry akcji, to nie jest dobra gra, bo jest trochę nudna i wymaga więcej cierpliwości niż akcji. Ups, moje krzesło strzeliło. Jakbym miała ją tak ocenić od 1 do 10, to prawdopodobnie bym ją oceniła gdzieś tak koło 8. Dla mnie jest super. Naprawdę, dla mnie jest super. Ja od dziecka marzyłam, żeby łowić ryby. Wszyscy w mojej rodzinie łowili ryby. Znaczy mieli wędki. <laughs> Ja nigdy swojej wędki nie miałam. Ojejku. I znowu mi wyszło to. No cóż, od dłuższego czasu łowię. Już chyba z godzinę bawię się w tej grze dzisiaj. I ja ani razu nie złowiłam żadnej ryby. Ale ja jestem kiepska. Także, tak czy inaczej. Ta gra jest świetna dla wszystkich wędkarzy, dla miłośników wędkowania, dla wszystkich, którzy chcą wypocząć sobie przy jakiejś spokojnej, niezbyt stresującej grze. No, dla mnie, znaczy już mówiłam, że dla mnie super. <laughs> Jest bardzo realistyczna gra, jak widzicie, ma wiele tutaj informacji. Oczywiście to jest gra multiplayer, więc możecie grać ze znajomymi na jednej z map i sobie na przykład chwalić się, kto co wygrał, znaczy kto co złowił. No, więc z tej strony była Agna28. Dziękuję Wam wszystkim za komentarze, lajki, subskrypcje. Pa, pa!